Teraz to, co obiecaliśmy, to, co zapowiedzieliśmy, czyli rozmowa o naszych pupilkach, czyli o pieskach. I porozmawiamy na ten temat z panem Piotrem Kłosińskim, kynologiem. Dzień dobry, witamy serdecznie.
Dzień dobry, dzień dobry Państwu.
Panie Piotrze, no właśnie, zdarza się tak niestety często, mówimy o tym, żeby tego nie robić, ale zdarza się tak, że faktycznie psy się dostaje na gwiazdkę, kupuje się dzieciom właśnie zwierzaki, nie jest to dobre, tak? No to dla tych, którzy jednak z tymi psami dopiero zaczynają obcować, jak powinniśmy się opiekować psami w zimie? Czy to jest jakaś różnica, zima, lato, no bo faktycznie jednak ten pies może zachowywać się inaczej. Co powinniśmy robić w zimie, czego powinniśmy unikać?
Panie redaktorze, oczywiście temat rzeka, mógłbym mówić o tym godzinę, ale wrócę do tych zakupów świątecznych. Absolutnie nie kupujemy zwierząt na prezenty, dlatego że ludzie obdarowani bardzo często nie wiedzą, jak się tym zwierzęciem zachować, zarówno psem czy kotem. Czy te różnice występują, jeżeli chodzi o opiekę zimową, letnią? Jak najbardziej. No teraz jesteśmy w okresie zimowym, więc tu się trzeba skoncentrować nad zabezpieczeniem naszych pupili. Zwierzęta dzielimy na dwie kategorie, jeżeli chodzi o zwierzęta rasowe, czyli te, które mają podszerstek i te, które nie mają podszerstka, czyli tej warstwy troszeczkę takiej ochronnej, i te, które nie mają, są olbrzymie narażone na to, żeby dość szybko przeziębiać się, wychładzać organizm i one powinny być zabezpieczone. I teraz jak? No oczywiście moda jest, że ubieramy te zwierzęta w ubranka kolorowe, różowe i wymyślamy troszeczkę kurteczki z kapturem, tak jak pani redaktor mówi, to nie do końca o to chodzi.
Kurteczki z kapturem.
Ja uważam, że i specjaliści uważają, że w okresie minusowych temperatur lepiej robić krótsze spacery, a rzadsze, niż ubierać tego psa. Absolutnie nie sprawdzają się buciki dla tych zwierząt. Trzeba tego psa specjalnie uczyć chodzić i tak dalej, i tak dalej. No oczywiście tam, gdzie jest okrywa włosowa, czyli zostawiamy psa na dłuższym włosie, jeżeli chodzi o ten okres zimowy. Nie robimy tego groomingu takiego bardzo krótkiego. Ale największym problemem, jeżeli chodzi o naszych pupili, są tak naprawdę łapy, które są narażone, jeżeli chodzi o miasto, na naszych spacerach do tego, że chodzą bezpośrednio, tak jak my mamy buty, one, psy ich nie mają, więc chodzą bezpośrednio po tych środkach chemicznych, które są rozsypywane albo rozlewane na chodnikach. I to jest olbrzymi problem, dlatego że te środki są bardzo mocno drażniące. No mają przy minusowych temperaturach zjeść lód czy śnieg. I niestety wchodzą w łapy naszych zwierząt. I to jest problem taki, który trzeba jakby doraźnie próbować niwelować, czyli czyścimy łapy zawsze po spacerze. Staramy się dbać o to, żeby pośród opuszków nie było bardzo dużo obrośniętego włosa czy sierści, dlatego że te środki wchodzą po prostu w tą sierść i są trudniej do usunięcia. Czyścimy i część specjalistów poleca jeszcze wazelinowanie, czyli takie jeszcze dodatkowe jakieś środki, które są nakładane jako środki ochronne na łapy.
A mówi pan, przepraszam, mówi pan o czyszczeniu, ja chciałam dopytać, czy trzeba tego psa wziąć do wanny, czy pod prysznic i mu opłukać te łapy, czy wystarczy mokra szmatka i po prostu porządnie tam wyczyścić?
Absolutnie, absolutnie nie. Wręcz odradzam te takie nawet kąpiele częściowe, czyli tylko tych łap. Nie, bardziej nawet na sucho czy wilgotną szmateczką wycieramy te łapy do suchości i to w zupełności wystarczy.
Mhm. Mhm. A czemu odradza pan to częściowe mycie takie częste?
Specjaliści w ogóle, jeżeli chodzi o lekarzy weterynarii, no nie zalecają bardzo częstych kąpieli zwierząt, dlatego że wypłukujemy też im tą barierę ochronną, które te zwierzęta same produkują i mają na siebie, więc warto to też rozważyć, że takie częste kąpiele dla nas jako dla ludzi oczywiście odbieramy to fajniej, bo ten pies inaczej troszeczkę pachnie, ale dla zwierzęcia wcale nie jest takie zalecane, a część lekarzy weterynarii, takich naprawdę specjalistów, którzy się wypowiadają w tym kierunku, radzą to robić jak najrzadziej.
Mhm. Mhm.
Czy w zimie powinniśmy psa na zewnątrz wyprowadzać rzadziej ze względu na temperaturę? Czy jest jakaś temperatura właśnie, do której już, od której nie powinniśmy na przykład kompletnie, albo tylko szybciutko minutka i wracamy?
Szanowni Państwo, naszym zdaniem nawet nie rzadziej, tylko częściej, a krócej. Czyli nie robimy mu długich spacerów godzinnych, dlatego że wtedy ten organizm jesteśmy w stanie wychłodzić, przeziębić i tak dalej. Tylko bardziej krótsze spacery. Mało tego, najlepiej w takich miejscach, gdzie właśnie jakby omijamy te wszystkie elementy, które są posypane tymi środkami chemicznymi. I skracamy je, wracamy do domu, pies się na nowo ociepla. Ale oczywiście są rasy zwierząt, które kochają ten śnieg, bo to idzie w drugą stronę.
I ja właścicielom takich zwierząt zachęcam jednak, żebyśmy pozwalali tym zwierzętom bawić się w tym śniegu, żyć tą zimą. Jeżeli ktoś ma owczarka, nie wiem, środkoazjatyckiego, owczarka kaukaskiego, mastifa tybetańskiego, te psy kochają w ogóle bawić się w zimnie i tu warto im wydłużać te spacery i pozwalać na ten tak naprawdę relaks dla nich, a nie w tą drugą stronę. Ale tu jeżeli chodzi, mówimy, koncentrujemy się na tych pupilach miniaturowych, których większość jest gdzieś w miastach, to trzeba zachowywać zupełnie inne zasady niż w lato, gdzie te psy się znowu przegrzewają i trzeba bardziej je chłodzić, poić. Tutaj krótszy spacer, nawet intensywniejszy, ale krótszy, zabieramy do domu, od razu te łapy wycieramy i tak naprawdę nic się więcej nie działo. Nie ma temperatury granicznej. Znaczy temperatura graniczna jest taka, że no jeżeli człowiek jest w stanie, w Polsce nie bywają takie temperatury, więc nie ma obaw do tego, że jest za zimno dla tego naszego pupila.
Trochę inaczej, jeżeli chodzi o na przykład zostawienie psa, bo ludzie często mają domy z ogrodami i trochę inaczej wygląda, jak na przykład pies jest na zewnątrz, na przykład w nocy. To już jest zupełnie inna sprawa, prawda?
To jest zupełnie inna sprawa. Oczywiście zabezpieczenie takiego zwierzęcia przy minusowych temperaturach, jeżeli pies jest w innym pomieszczeniu niż w domu, no czyli dobra, ciepła, ocieplona buda, wyścielona odpowiednim materiałem. Takie zwierzęta też przygotowują swój organizm do zimy, czyli odkładają troszeczkę więcej tłuszczyku, ta sierść jest zupełnie inna w zimę i tak dalej. I zwierzęta dobrze zabezpieczone, tak naprawdę nie do końca im ten śnieg bardzo mocno przeszkadza.
Panie Piotrze, powiedział pan o tych kurteczkach z kapturem, <laughs> na które pojawiła się taka moda i rzeczywiście widać coraz więcej w miastach, szczególnie tych piesków poubieranych. Ale ja chciałam zapytać jeszcze o buty, bo rozmawialiśmy o łapach. Też są, <laughs> pan Piotr wzdycha mocno, więc chyba to nie jest też dobry pomysł. No bo mówimy o tych łapach i wiemy i wszyscy słyszą, że no te pieski są narażone, te łapki są delikatne, ta sól, te środki chemiczne. No więc co im przychodzi do głowy? No my ludzie nosimy buty, no to tym pieskom też sprawimy takie buty i widać te człapiące psy, które dopiero uczą się w nich chodzić. Czy to jest dobre rozwiązanie, czy też absolutnie wykluczamy?
No, pani redaktor, no właśnie zawarła pani tak naprawdę w swojej wypowiedzi moją odpowiedź. One człapią, dlatego że one sobie nie radzą z poruszaniem. Psa trzeba było nauczyć tego, że on nie dotyka opuszkami palców powierzchni, tylko ma jeszcze coś założonego. Wcale to nie jest takie proste. U wielu egzemplarzy nie sprawdzi się nigdy, bo ten pies po prostu będzie chodził jak takie pokraczne zwierzę, więc ja w ogóle odradzam, bo więcej krzywdy można zrobić niż pożytku.
Ta moda na te różowe kokardki z kapturkiem i różne rzeczy, jest to moda troszeczkę wymyślona przez ludzi i dla ludzi, nie dla zwierząt. To jest troszeczkę dla naszego snobizmu i też,
Mhm.
Żeby nasz piesek ładnie wyglądał, tak?
żeby nasz piesek ładnie wyglądał, mało tego, żeby się wyróżniał spośród innych i to jest taki konkurs trochę modowy. Ja nie popieram tego, uważam, że nie w tym kierunku powinno w ogóle <clears throat> iść ta nasza opieka nad zwierzętami.
Mhm.
Nie do końca, ale nie chcę walczyć jakby z całym przemysłem, który to robi, bo też rozumiem XXI wiek, który się zmienia z dnia na dzień.
To wie pan, jest teraz moda na psiecko. Czy słyszał pan, czym jest psiecko?
Słyszałem, nie, w ogóle nie chciałbym jakby wchodzić w te tematy psiecka i różnych innych. Ja oczywiście mam zwierzęta, kocham, mam różne zwierzęta, nie tylko psy.
Ale miłość wyrażamy troszkę inaczej niż przez prezenty, kokardki i kurteczki.
Więc tak, dokładnie.
Mhm.
To nie na tym ma polegać i to jest chyba tylko takie pokazywanie na zewnątrz swojego zamiłowania do zwierząt. Ja to robię w dużym nawiasie, to nazwijmy to zamiłowanie, bo to jest bardziej takie egoistyczne podejście ludzkie. Ja oczywiście rozumiem ludzi, którzy nie mają dzieci i w jakiś sposób próbują sobie zastąpić to z innym zwierzęciem. Ale to chyba też nie o to chodzi.
Zdecydowanie o tym moglibyśmy rozmawiać naprawdę, naprawdę bardzo, bardzo długo.
Tak, jest. Czyli podsumowując, czyścimy łapy, pamiętamy o tym, żeby te łapki wyczyścić, żeby nie było tam za dużo włosów i pan powiedział o wazelinie, krótkie spacery, częste.
Piotr Kłosiński, kynolog. Dokładnie tak.
Bardzo dziękujemy.
Przy minusowych temperaturach jak najbardziej. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękujemy za rozmowę. Piotr Kłosiński był naszym gościem.
Dziękujemy serdecznie.